Dzień dobry. Na imię mam Damian i witam Was w pierwszym odcinku Kreatywnych Ferii w Gminnym Ośrodku Kultury w Mysłakowicach. Pierwszy odcinek poświęcony zostanie zabawie w małego chemika, a wszystkie materiały niezbędne do zajęć znajdziecie w domu. Co będziemy potrzebować? Przede wszystkim kolorową wodę. Wodę zabarwioną barwnikiem spożywczym bądź zwykłą farbką. Trochę płynu do mycia naczyń. Olej. Denaturat. Do tego jeszcze sodę oczyszczoną, ocet lub wodę z kwaskiem cytrynowym, również tabletki musujące. Niezbędne również będą nam pipety. Jeżeli jednak pipet w domu nie będziecie mieli, wystarczy zwykła strzykawka bądź rurka. No i oczywiście naczynia, te, w których będziemy wykonywać poszczególne doświadczenia, czyli na przykład słoiki, które w każdym domu na pewno się znajdą. To co? Zaczynamy! Pierwszym doświadczeniem, które zrobimy, będzie to zjawisko związane z tęczą. Spróbujemy dzisiaj w domu zamknąć w naszym słoiku tęczę. Co będziemy potrzebowali? Oczywiście płyn do mycia naczyń. Wlewamy delikatnie trochę płynu do mycia naczyń do naszego słoika. Następnie za pomocą pipety dodajemy po ściance czerwony składnik, czyli wodę z barwnikiem spożywczym. Jeżeli nie mamy pipety, spokojnie możemy wykorzystać do tego oczywiście strzykawkę. I również delikatnie po ściance wpuszczamy naszą zawartość.
I już wyraźnie widać, że powstają nam dwa kolory. Te substancje ze sobą się nie mieszają. Kolejnym składnikiem, który dodamy, będzie olej. Postarajmy się delikatnie po ściance wlać niewielką ilość oleju. No i zobaczcie, że już mamy trzy kolory. No i ostatnim w tym doświadczeniu składnikiem, który dodamy, będzie niewielka ilość denaturatu. Też dodajemy go po ściance, delikatnie i ostrożnie, tak żeby te substancje się nam ze sobą nie złączyły, nie zmieszały. I w taki oto prosty sposób zrobiliśmy w naszym domowym laboratorium kolorową tęczę. Za chwileczkę zrobimy kolejne doświadczenie. Lampa lawa. Do tego doświadczenia potrzebujemy nieco wyższego naczynia. Do tego naczynia wlewamy wodę z barwnikiem spożywczym. Tak, żeby całe dno było ładnie przykryte. Da to nam odpowiedni kolor takiej lampy lawy. Oczywiście możemy wykorzystać różne kolory tej wody, wtedy będziemy mieli różne kolory takich lamp. Następnie wlewamy do tego naczynia zwykły olej, tak żeby ładnie tutaj nam to wszystko się połączyło. Wlewamy delikatnie i ostrożnie, tak żeby nie powstały zbyt duże bąble. Do tak przygotowanej substancji musimy dodać jeszcze jeden składnik. Ten składnik będzie to nic innego jak tabletka musująca. No i zobaczcie sami, co się wydarzy, jeżeli taką tabletkę do środka wrzucimy. No i widać, że już teraz rozpoczął się proces. Bardzo ładny, powstają nam bardzo malownicze bąbelki. Warto również to doświadczenie przeprowadzić wieczorową porą. Jeżeli podświetlimy taką lampę lawę, otrzymamy również bardzo ciekawy efekt.
Do przeprowadzenia ostatniego eksperymentu na dziś potrzebna będzie nam taca. W tą tacę wstawiamy naczynia, w których będziemy robić to nasze dzisiejsze doświadczenie. Na jednym z filmów kolejnych pokażę Wam, jak taki wulkan, w którym będę robił dzisiaj eksperyment, własnoręcznie można będzie zrobić. Kolejny wulkan, który również został zrobiony przeze mnie, zainspirowany został bajką Disneya. Zrobimy to doświadczenie również w jednym z naczyń, tak żeby ładnie można było zobaczyć całość tego eksperymentu. Do tych trzech naczyń wsypujemy po dwie łyżeczki sody oczyszczonej. Następnie musimy przygotować kolejny składnik. Tym kolejnym składnikiem będzie ocet. Ten ocet wlewamy do oddzielnego naczynia, tak żeby tutaj można było z łatwością ten ocet przelać z powrotem do tych wulkanów, połączyć je, żeby powstał nam wulkan chemiczny. Oczywiście, żeby ten wulkan, który stworzymy, wyglądał realistycznie, przypominał nam troszeczkę lawę, musimy dolać nieco barwnika, czyli wykorzystamy naszą wodę zabarwioną barwnikiem spożywczym. Możemy to delikatnie wymieszać. Następnie dodajemy jeszcze jeden składnik. Tym składnikiem będzie płyn do mycia naczyń. Lekko całość mieszamy, tak żeby się nam tutaj te substancje połączyły. No i co się zacznie dziać? Przeprowadzamy eksperyment. Proszę zobaczyć, może najpierw zabiorę tutaj te dwa wulkany. No i uwaga, przeprowadzamy erupcję naszego wulkanu.
Przeprowadźmy to doświadczenie jeszcze raz. Jeszcze jedna próba, tym razem w czystym słoiku. Zobaczcie, jak to teraz wygląda. Mam nadzieję, że dzisiejsze doświadczenia Wam się podobały. Jeżeli tak, to zachęcam do tego, abyście te doświadczenia powtórzyli u siebie w domu. Oczywiście przy tym zróbcie zdjęcia. Wrzucajcie te zdjęcia w komentarzach pod tym filmem. Te najciekawsze zdjęcia oczywiście zostaną nagrodzone. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.